Witam serdecznie w czwartym odcinku z serii Robimy questy. Chciałbym uzyskać zezwolenie na Torneg. Tym razem informują nas, że kosztuje to 50 tysięcy, ale można sobie za pomocą głowy zdobyć ten teleport. Nawet jakby się chciało mieć te 50 tysięcy, to niestety to nie przejdzie. Trzeba tak czy siak zabić tego futrzaka. Także wersja dla leniwych nie istnieje. Niestety. Dobra, idziemy do Orlej Grani. Przeszliśmy przez stare ruiny. Quest jest banalnie rzecz prosty do zrobienia. Rozmawiamy z futrzakiem. Tutaj mówimy, informujemy go, że nie boję się go, czyli drugi dialog, nie pierwszy. Atakujemy, zdobyliśmy item. Mamy teraz hełmofon i wracamy. Cała filozofia. Na razie pierwsze questy są tak banalne, że dziecko, które nawet nie umie czytać, myślę, że za pomocą strzałek zdałby radę to zrobić. Nie wiem, czy ile w tym prawdy, ale myślę, że sześciolatek to spokojnie sobie poradzi. Dobra. Wracamy z questem. Rozmawiamy, że jesteśmy w sprawie zezwolenia. Mam część umowy, zadowoleni, skończony quest.